Zostaw łapkę w górę i koniecznie obczaj sklep ferajnabox i koszulki Ferajny w opisie. Dzięki za epicką aktywność i zapraszam do oglądania. Cześć, z tej strony dealereq i witam cię w kolejnym odcinku z Minecraft Ferajna na naszym niesamowitym kanale. Słuchajcie, robicie niesamowite rzeczy, miliardy łapek w górę pod każdym odcinkiem. Dziękuję za taką niesamowitą aktywność. Oczywiście poprzednie odcinki są w karcie, a live codziennie o dziewiętnastej zero zero, więc zapraszam bardzo serdecznie. Cześć, siemaszko Tritsus.
Wombo combo!
Tak, jest z nami dzisiaj Wombo Combo Tritsus, e, Jeż w Minecraft i słuchajcie, bardzo dużo rzeczy się stało na ostatnich live streamach. Po pierwsze, mamy psa Cyryla. O, gdzie, gdzie on jest? Gdzie on? O, tu jest psa, pies Cyryl, proszę bardzo, piesek Cyryl wrócił na ferajnę, więc wszyscy możecie przywitać się z nim w komentarzach. Cześć Cyryl, okej, cześć, cześć, cześć. E, I no cóż, co się nie zmieniło, to to, że wszędzie są bambusy, jak widać. E, Ernest nie czai o co chodzi do końca, to ci mogę wytłumaczyć pokrótce. Chodzi o to, że doknes znalazł w skrzynce bambusa.
No.
I te wszystkie bambusy, które są na całej ferajnie, to są dzieci tego bambusa.
Na jakiej skrzynce? Jak można znaleźć?
Taka y, skrzynka ze skarbem, wiesz? Też znalazłem, ale nie było akurat bambusa.
A.
I właśnie, stary, w środku niej był bambus Bambi, a to wszystko są jego dzieci. Jakby dosłownie, z tego samego pędu wyrosło, no nie? Więc całkiem kozacka wizja.
Sztos.
No i ten bambus opanował całą ferajnę w poprzednim odcinku, jeżeli nie widziałeś, to koniecznie nadrób, drogi widzu. A dzisiaj będziemy kraść konie Shandiemu. Znaczy osiołka. Dosłownie, bo stwierdziłem, że jest kozacki, bo ja mam siodło od Doknesa i stwierdziłem, że jako, że Shandy ukradł wszystkie koniki, to bardzo niemiłe, bo tak zrobił Shandy, nie czy wiesz o tym, że ukradł wszystkie konie z ferajny, tak, kradł konie, to mi napisali widzowie i rzeczywiście to jest prawda, więc ja postanowiłem, że ja uwolnię, nie ukradnę, uwolnię tego osiołka pięknego i to będzie mój osiołek yy, i możecie napisać, jak nazwać u Shandy'ego w domu, yy, jak nazwać tego osiołka, piszcie w komentarzach, a my mamy już małe zoo, mamy i Cyryla, i osiołka, który czeka na waszą, na wasze imię, więc piszcie w komentarzach, ja będę czytać komentarze oczywiście.
Kradł konie? A gdzie są konie?
I musimy zaparkować osiołkiem, myślę, że w środku domu. Cześć, siema, to ja na osiołku. Ej, kozacko wygląda, nie?
Elo?
Ten osiołek jest super śmieszny, bo jest taki mały, dużo mniejszy niż konik zwykły, więc okej, tutaj sobie zaparkujemy i może go też do lasso przywiążemy.
No, fajne.
Nie wiem, skąd mam lasso, znalazłem, leżało. Dosłownie lasso leżało na środku ferajny, nie wiem czyje, ale <laughs> stary, strasznie znajduję jakieś itemki w ogóle. Znalazłem jakiegoś konia, jakieś siodło dostałem, strasznie dziwne akty tu odwalam.
Ale skąd? Też chcę.
No właśnie nie wiem, nie wiem, stary, tu chodzę i znajduję takie rzeczy jak lasso. Leżało na środku ferajny lasso i je wziąłem, po prostu po drodze, na drodze, dosłownie na drodze, leżało lasso. Aha, i stary, co jest bardzo ważne, yy, z, chcę, stary, na dzisiejszym odcinku yy, pohandlować z handlarzem, ponieważ wrócił handlarz na ferajnę. Nie wiem, czy słyszałeś, yy, bo był handlarz, taki specjalny villager, magik, który z ferajny uciekł, bo go chyba po prostu ktoś zamordował. A nie wiem kto. Doknes mówi, że ja, ale to nieprawda, bo to nie byłem ja, bo ja akurat bardzo chciałem handlować z tym właśnie ziomeczkiem, ale na szczęście przyszedł kolejny i teraz, stary, póki jest kolejny villager, mam koncept, żeby go uwięzić, stary, robimy mu klatkę, okej?
Pewnie Doknes.
Żeby nie uciekł, był bezpieczny i pod kontrolą.
Aha.
Znaczy, trochę brzmi strasznie, ale to tylko villager, więc... Um... Dobra, to brzmi bardzo źle, nie?
No tak, to jest człowiek, tak jak ty i ja.
No mniej więcej. Dobra, stary, musimy go, musimy go przepchnąć teraz.
Tylko że w Minecrafcie.
Musimy go przepchnąć, żeby poszedł tam do tej dziury i zaraz go zamkniemy, bo tym razem nie chcę, żeby uciekł.
To będzie trudne.
No wiem, że to jest trudne. E, Okej. Okay. Dobra. O, o, idzie, idzie, idzie. O nie, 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 wracaj tu. Wracaj tu. Okej, może tu go zamkniemy. Stary, on za szybko się rusza.
Co on robi?
Może go podkopmy. Podkopmy go.
Nie, dobra, już jest, już jest, już jest, stary.
Czy, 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 gdzie on jest? No nie, on nie ma go, stary, on ucieka, widzisz?
Ej, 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 ej!
On ucieka cały czas. Czekaj, może podkopmy go, podkopmy go, mówię ci. Podkopiemy go?
Stary, ale on już teraz nie ma wyjścia.
O, patrz! Widzisz?
Dobra, nara.
<laughs> Czekaj, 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 zróbmy tak, żeby wiedzieć, gdzie on jest. Dobra, o, w ten sposób, stary. Tu jest villager. <laughs> Piękne.
Za jakimś, za jakąś kratą.
Stary, zróbmy coś takiego, stary, <laughs> żebyśmy my wiedzieli, gdzie on jest, a reszta ferajny nie wiedziała. To postawmy taką ziemię tu po prostu i będziemy wiedzieć, że pod tą ziemią kryje się ten villager, dobra?
Dobra.
Dobra, to pod tym dirtem tu znajduje się villager, o. Ostatni dirt tutaj, stary, i to jest schowany nasz villager prywatny.
<laughs>
A teraz chodź, stary, do wioski. Ej, co jeżeli ktoś inny tak zrobił? Dlatego go nie było. Musimy teraz zdobyć jak najwięcej emeraldów, żeby z nim pohandlować, dobra? Więc chodźmy do wioski i obczajmy, za co możemy mieć emeraldy. Nie, czekaj, bo ktoś wymordował wioskę. To skąd możemy mieć teraz emeraldy?
O nie.
No nie, czy my nie będziemy mogli mieć emeraldów? Czy musimy znaleźć jakąś inną wioskę po prostu? O, jaka masakra. Czekaj, bo ja tu nie mam emeraldów. Ja miałem jakieś emeraldy. Czy ty masz emeraldy? Nie masz pewnie.
E, nie.
O kurczę, stary, niedobrze. Znaczy, teoretycznie ja wiem, gdzie jest dalej wioska. Mam siedem emeraldów, to jest coś.
Ja też wiem, jest tam bardziej na północ.
Ale wiesz, czy tam są villagerowie, czy nie?
No.
Mm, są, tak? Czy, czy że wiesz? No to znaczy, że...
No tak, są, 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 są.
Okej, to zaprowadzisz nas, stary?
W sensie ona chyba jest tam na wschodzie, ta wioska, nie?
No dobra, no to prowadź, byku!
E, więc...
Idziemy ku przygodzie. I słuchajcie, to jest kolejna rzecz, jaką chcę zrobić, a ostatnia rzecz to chcę wam pokazać i troszeczkę rozbudować moją tajną farmę Krzaknesa, którą zbudowałem pod domkiem. Czyim? Ernest, jak myślisz?
E, Szendiego.
Nie, Doknesa, stary, to miało się rymować, że zbudowałem farmę Krzaknesa pod domkiem Doknesa. O co chodzi, to powiem wam, powiem, po, po, czy powiem potem, okej?
A.
Potem w trakcie odcinka. Na razie musimy skończyć ten wątek z villagerem, więc rzeczywiście, stary, tu jest wioska, nie myliłeś się, ale czy ona jest... Wow, ile tu jest wil...
No widzisz?
tych! Ile tu jest Iron stary golemów.
Stary.
Zobacz, raz, dwa, trzy, ja tu nie, nie każde miejsca.
To jest moje tajemne miejsce, stary.
Wow, życie tu kwitnie, elegancko, jaka to jest duża wioska. Normalnie, uuu, to jest wioska piratów! I co tu możemy zrobić? Możemy za piętnaście węgla mieć jeden emerald. To nie jest aż taki dobry deal, jeżeli nie mamy tyle emeraldów. To jest dobry deal za skórę, stary, za skórę, bo ja mam bardzo dużo krówek, więc teoretycznie można by wymienić się z nimi. Okej, albo węgiel, albo marchewki. Marchewki też mam. Ej, stary, tu jest całkiem nieźle. Ja mam i marchewki.
Ej, tu są marchewy u nich, stary.
O, stary, na musimy wracać. Ja chciałem wracać tam do siebie po marchewki, a nawet jednej potrzeby. O, jeszcze chory jesteś.
No, nadal mam zapalenie.
Niedobrze, niedobrze. Więc zostawcie łapkę w górę, żeby Tritsus wyzdrowiał, bo to ponoć jest najlepszy.
Pani.
Co oni robią? Oni coś pili, stary! Widzisz?
Co?
On coś wypił, ten villager. Oni się chyba leczą, oni się leczą.
Jak to? Ta, leczą, stary, tak to, tak to mówią.
<laughs> No tak, to jest medyczne, to jest medyczne ziółko jakieś.
Pod sklepem, panowie. Czerwonymi nosami. Wielkimi.
<laughs> Nie, nie wiem, dobra, nie, nie oceniajmy może, nie oceniajmy. Ale ty już byłeś w tej wiosce na tyle, że stary sprawdzałeś, co jest w środku i tak dalej? Czy nie za bardzo?
E, no tak.
Aha, okej. Czekaj, bo gdzieś tu był taki ziomeczek, tylko okej, tu już prawie... Uuu, nawet za siano, stary, oni oferują te rzeczy. Ej, naprawdę dobra wioska, naprawdę są dobre trade'y.
No stary.
Mm, ale gdzie tu jest ziomeczek, którego...
Jak, je, jak Jeżusek Tritsusek znajdzie, to nie, to, to nie ma we wsi czegoś tam w wiosce.
Tak, to, to ma sens, czekaj.
To nie ma handlarza we wsi.
To, to, to stary nie działa, to działa, dobra, więc tak. Ja tu włożę mu jeszcze, o kurczę, brakuje mi trzech dosłownie. Chciałem, stary, ulepszyć villagera, wiesz? To jest mój taki małe, moje małe marzenie. Ulepszyć villagera, wiesz co chodzi, żeby miał ten poziom wyżej. Więc ja sobie jeszcze troszeczkę marchewek zasieję. O, widzę, że to mnie uprzedziłeś. Proszę, proszę, Farmer Tritsus, jak się patrzy.
No stary.
No ładnie. No dobra, to stary, myślę, że wystarczy nam te kilka staków. Ile masz marchewek?
E, no ja wszystkie zasadziłem właśnie teraz.
Aha, okej, i...
W sensie to, co tutaj rosło, to były moje marchewki zasadzone właśnie, więc teraz dopiero będzie, teraz dopiero będzie rozwój jakby tego, co zasadziłem.
Czyli ci zabrałem, czy jestem niemiły? Aha, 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 dobra, bo ja mam, stary, prawie stack, pra, prawie stack, tak, o, o, właściwie no, można powiedzieć, że ja mam stack też, okej, stary, myślę, że możemy więc wrócić i pohandlować znowu z tym villagerem.
Ja mam stack.
Kozacko, stary, bardzo fajne tutaj trady mamy. E, I ten ziomeczek jak najbardziej chętny. Widzę, że to bardzo słabo teraz leveluje, kiedy jakby już raz to się zrobiło, niestety. Niestety to nie jest takie proste, jak myślałem, że będzie, no ale cóż, też nie mamy, ja nie mam buraczków, ale mam...
Bo z nim można handlować raz na parę minut, nie stary?
Nie, chyba teraz przyspieszyło.
Jest coś takiego. A, chyba że TeamSpeed działa na villagerów.
Znaczy, tak było. Tego nie wiem, stary. No, handlowałem z nim kilka razy pod rząd, tylko po prostu bardzo mało expa mu to dało. W sensie, jakby mi dało w nim, wiesz co chodzi, że jakby... Bo tu levelujesz tych villagerów, wiesz o co chodzi.
No wiem, wiem, wiem. No.
Tak, tak, no to bardzo słabo to teraz zadziałało, ale się wymienił i dałem mu te marchewy, on mi dał emeraldy. Mam ich już dwanaście, więc stary, całkiem bogactwo się tutaj zaczyna. Oni tu, stary, uprawiają miłość, dzieci robią, dobra. E, więc zostawmy może, nie, nie.
A możemy my też?
E, Okej, stary, mam czternaście emeraldów.
Hmm.
Ile ty masz? Ty jeszcze nie, nie handlowałeś.
Co? A ile trzeba mieć, żeby z nimi handlować?
Nie wiem, stary, no jakby dwadzieścia dwa chyba. On tam chce.
On za węgiel handluje, to nie.
Ale nie, ty ten, o ten, nie ten, nie ten. Taki z kapeluszem, Fred, ale nie ten, co na dole jest. Taki inny z kapeluszem. Szukaj typa z, katelu- z kapeluszem. On ci marchewę, stary, weźmie. Potrzyma i weźmie i będzie jadł.
Ale, ale nie ma, ten, ten, ten nie ten, to nie tamten.
Uuu.
Gonisz złego jak coś. Tamten za węgiel chyba się chce handlować, stary. Się upewnię, żeby nie było... Tak, ten chce, nie, ten chce za siano, ale też jest pszenica, więc w sumie za pszenicę się pohandluje. Spoko, może być taki deal.
Kurczę, no.
Skoro pszenica jest, to da radę.
Nie mogę znaleźć tego marchewkarza.
No niedobrze, niedobrze. Ja też stary ja się nie mogłem. On może, może stary doszedł do jakiejś takiej nirwany, takiego spełnienia i już zniknął, wiesz, wyparował, jak stary się nahandlował. Już jest szczęśliwy stary i zniknął.
No.
Nie potrzebuje już żyć. Dobra, e, bo spełni swój cel. Czy coś, nie, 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 nieważne. E, Okej, ja zaraz podejdę i wyhandluję sobie emeraldy za piękną pszenicę, bo mam tej pszenicy w miarę już sporo. Okej, gdzie jest ten ziomeczek z kapeluszem? Widzisz, stary, jakiegokolwiek ziomeczka z kapeluszem?
No właśnie nie.
A bo oni się chowają, stary, do domków, trzeba szukać w domkach. On już śpi! Ej, ziomek! Wyłaź z łóżka. O, dziękuję bardzo. Sorry, że ci tak wygoniłem.
Bo ja tutaj mam trzy staki marchew, a, a nie mam jak przehandlować.
Uuu, u, u, u. Okej, stary, czy on już leveluje? Ej, ziom, on pra... On leveluje chyba, bo on zaczął się świecić. I tak, wyszły nowe rzeczy, nowe trady.
Co? Ewoluował!
Tak, ewoluowałem villagera, stary, teraz handluje się jeden emerald za cztery jabłka, co jest w miarę fajne, czy to mogę mieć aż tak właściwie, no, tak stary jabłek mogę mieć. To w sumie kozacko.
A gdzie ty jesteś?
Ja jestem w samym centrum wioski, gdzie ty jesteś? O, widzę cię, byku.
Eee, a, dobra. No.
E, a wiesz, gdzie jest ferajna? Bo w sumie mam dużo już tych emeraldów. Jeżeli...
Tak, wiem, a ja też chciałem z nim przehandlować. Gdzie on jest?
No on jest, ale on się handluje tylko za pszenicę, jeżeli już. Masz pszenicę?
A, a nie ma marchewkarza?
E, on nie jest marchewkarzem. Marchewkarz, stary, pewnie w którymś domku śpi. Możemy teoretycznie chodzić, szukać. Uuu, tu stary jeszcze była skrzyneczka. Myślałem właśnie, że zebrałeś te rzeczy ze skrzyneczki. A tu była skrzyneczka, ale nic takiego cennego, więc nie ma co, wiesz, rozpaczać. Um, no w którymś domku musi być ten słomiarz. Szukamy słomiarza?
W sensie marchewkarza.
No tak, e, no tak, ale ma słomiany kapelusz, więc tak tego nazwałem.
No.
No ale stary, to może poszukać. <laughs> Czuję się bardzo źle, jak tak chodząc do ich domu, patrzeć, jak oni śpią. Tak trochę...
A z nimi się da...
O, patrz! Stół kartografa! Kozacko. I pusta mapa. Coś, co by doknes chciał na pewno bardzo, bo on ostatnio siedzi grzyby w tych mapach. Weźmiemy sobie. No dobra. A to można stary łatwo skraftować, więc nie ma co. Może tu stary będzie, bo oni gdzieś przecież no nie wyparowali. Okej, tutaj nie. Tu nie. <laughs> W takim razie może tutaj nie. To jest jakiś ciekawy ziomek, ale niestety nie słomiarz. Hmm. Słoma pod domem niestety, ale nie w środku. Stary, no...
A może się uroiło, że to słomiarz?
Nie, to był słomiarz. To był słomiarz sto pro. To był stary, najbardziej słomiasty gość, jakiego poznałem. No oprócz tego, który handlował słomą. Bo jakby on jest bardziej słomiasty. E, ale nie, no lipa stary. Jakby to jest duża wioska, myślę. Ciężko go znaleźć. No, po prostu. E, byku, zaprowadzisz nas do ferajny? Czy coś?
Oczywiście, oczywiście.
Co na to? Okej, okej, dobra.
Zapraszam, zapraszam za mną.
Jakby sorry, że nie da się rady się wyhandlować, ale jeżeli stary będę mógł jakoś się podzielić z tobą, to podzielimy się. Dobra, tymi temami, co wyhandlujemy. Zresztą że były jakieś kozackie rzeczy, myślę, że bardziej ciekawe. Gdzie ty jesteś, stary? Bo ja jestem na środku wioski.
A, sorki. No to chodź, chodź. Widzisz mnie?
Nie, średnio. Gdzie mam się patrzeć?
Ja cię widzę. Tutaj, za siebie, za siebie. Za siebie.
Okej. O, widzę!
Tutaj.
Jest za Tricusa! Biegnę za tobą, koleżko! Dobra. Ehm, no to stary, no trochę failowo. Na szczęście mi się...
O, tu jest jakiś słomiarz.
A to jest ten, myślisz, czy jest? Spróbuj. Musisz go obudzić, stary, o tak. I co? Ma marchewy? Czy siano?
Siano.
A, no to przy, przykro mi, Ernest, przykro mi. To chodźmy po prostu, stary. Nie ma co rozpaczać, stary. Myślę, że... Myślę, że tu wrócimy jeszcze, okej, Ernest? Obiecuję ci. Nie płacz.
Dobra.
Wrócimy tu, stary, nahandlujemy się, będziemy mieli miliard emeraldów, mówię ci. A chyba, że on po prostu zniknął, bo już jakby starczyło mu i stwierdził, że misja jego została spełniona i zniknie. Kto tu buduje takie drogi? Testing pewnie, nie? W ogóle czemu są, stary?
No.
Czemu tu jest netherrack? Czemu to służy?
Czemu się zmienił netherrack?
No, nie, nie wygląda źle, troszeczkę bardziej gładko, ale czemu jest w drodze netherrack, stary?
Fajnie było, jak wyglądał jak flaki, stary.
Jak flaki?
No taki był tekstur pack, że netherrack to były flaki. Widziałeś to?
Nie, nie widziałem.
Fajny był.
O, mój osiołek, który jeszcze nie ma imienia, przypominam. Piszcie w komentarzach imię dla osiołka. A live o dziewiętnastej, tak to przypominam. Nie, stary, nie widziałem. Ja bardzo mało w życiu grałem na resource packach, serio. Jakby pierwszy resource pack, na którym grałem tak długo, to jest nowy resource pack, w sensie ten obecny, że jakaś pierwsza zmiana. Nieważne, jakby chodź do villagera naszego byku. Tutaj. A, muszę tylko oświetlić delikatnie, może się przyda. Okej, i zobaczmy. O, on tam jest, stary, widzisz go? Znaczy, w sumie nie widzisz go, ale patrz, bo on jest, stary, niewidzialny w nocy.
No.
I uwaga, nie spadamy, stary, tylko nie spadnij. I możemy handlować, stary. Okej. Więc ja się wymienię... W sumie, co mi się by opłaciło? Może fajnie by było ze, za pięć emeraldów wymienić się na dżunglowe drzewko. Okej. I się wymienię. Na razie jednym. Okej. I stary, jeszcze może wymienię się na fern? Po co jest fern? Co to było fern, stary? To chyba...
Jak to? Co to jest?
To chyba nie jest nic cennego, nie? To jest snowball w ogóle, lol. Inaczej wygląda. Stary, nie, nie ogarniasz tematu, nie?
Nie, no to fern to są yy, te tajgowe drzewka.
Zobaczmy, co to jest. To. To, to, co, co to jest?
No.
Czym, czym to jest?
Tajgowa trawa.
To jest... O, aha. Aha, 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 to tak działało. Dobra, to jakby... Okej, słabo. Nie opłacało się, to było warte jeden emerald, stary, naprawdę. Yy, nie komentuję tego, ale...
To jest kanciarz, stary.
No to straszny kanciarz, jakby dobre słowo, kanciarz. Ale stare dżunglowe drzewko fajnie mieć, myślę. Pierwsze na ferajnie stare dżunglowe drzewko. Więc stary, spoko, przejdzie do historii, zbiałoreje. I co jest fajne, stare, te dżunglowe drzewka możemy wyhodować w ten sposób, żeby rosły dużo większe, jeżeli zrobimy cztery, no nie? Sadzonki obok siebie. Więc to ja tak myślałem nad takim biznesem łatwym, szybkim, rozumiesz, o co chodzi, wiesz.
No.
Że, że jesz jedna sadzonka, potem z jednego drzewka będą cztery sadzonki. Pięknie, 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 tak się to robi. E, gdzie tu jest e, reszta sadzonek? Halo, czy, czy naprawdę nie wypadła żadna sadzonka?
Jakby... Nie, nie gadajcie. Czekaj, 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 czekaj. Jak to? Ja kupiłem tą sadzonkę za pięć emeraldów i nie wypadła żadna sadzonka z tego drzewa. Okej, Ernest to jest oficjalny kanciarz maksymalny. Czy ty masz jakąś sadzonkę?
Tak?
Masz sadzonkę jakąś?
Nie.
Nic nie masz.
Nie.
Czy...
Nie mam nic.
Czemu on nas tak oszukał?
Mam pełny ekwipunek, więc nawet nie mogłem zabrać.
Gdzie on w ogóle jest? On tutaj, on tutaj jest? Gdzie on, Gdzie on jest?
Tak, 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 tak.
Tu. A tu, dobra, okej. Stary, jakby, nie wiem, naprawdę nie wiem co powiedzieć. No jakby nie mam innej opcji, jeszcze raz się z nim straduję. Po prostu za... Packed Ice. Nie, nie chcę jakiegoś Packed Ice'u. Dobra, dwie sadzonki kupię i go zakupuję. I naprawdę grabisz sobie ziomek, naprawdę. Trochę się nie dziwię, że doknes cię zabił, naprawdę. Ja tu może posadzę więc dwa razy sadzonkę i zobaczymy, czy wyrośnie. Raz. Yy, czy wyrośnie jakaś tam drzewo fajne, więcej tych, tych. A teraz pokażę widzom, i to były też Ernest, jeżeli chcesz, moją hodowlę krzaknesów. To zapraszam, stary, na dół, tutaj, wiesz, do jeziorka. Jeżeli wiesz, gdzie jestem, to zapraszam, zapraszam, zapraszam.
Dobra.
Nie wiem, czy ty widzisz mnie? Jestem pod domkiem Doknesa, obok Shandiego też, jakby w wodzie. O, tu, widzę, widzę, że jesteś, widzę, zapraszam. I to jest farma dealera. E, zapraszam do środka, jest to, no proszę, a, dobra. O, au, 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 są krzaknesy, one gryzą. E, I to są stare krzaki, które hoduję pod domem Doknesa. E, co sądzisz, stary, o inicjatywie?
Eee, no, nie wiem. Takie jak doknes są dokładnie. Takie, jak dotkniesz, to kują i ogólnie są niefajne.
Że ranią cię w serce, kują. A w środku jeszcze jest też e, sypialnia, bo czasami, wiesz, po nocy zdarza mi się długo siać tutaj i hodować te krzaki. E, no i po prostu e, lubię czasami tam się zdrzemnąć, więc zrobię łóżeczko i jest to w pełni funkcjonalny krzaknesowy domek. A my, słuchajcie, możemy, mi się wydaje, już zebrać te drzewa, które wyrosły. Czy tak się stało? Tak, wyrosły. E, stary, obstawiasz, że wypadnie jakaś sadzonka, czy ten ziomek naprawdę jest takim kanciarzem, że nic nie wypadnie?
No nie wiem, myślę, że aż tak nie kantuje, szczerze mówiąc, ten typ.
Dobra, miejmy nadzieję, stary, naprawdę miejmy nadzieję. Mi się niestety jakieś dziwne drzewo i mi się rozwaliła siekierka już, więc super. Trochę podejrzane. Źle to zwiastuje, że siekierka się zepsuła przy rąbaniu tego drzewa. Więc uwaga, jeszcze jeden nam bloczek muszę zniszczyć i zobaczmy, czy wypadnie sadzonka jakaś?
Wypadło.
Wypa- wypadła? Gdzie?
Za tobą.
Serio, jedna sadzonka, stary, to też nie jest kozacko wcale. Jakby nie jest źle, bo przynajmniej nie wyszedłem na minus. Wyszedłem na zero z tej sadzonki. Czy to jest jakiś, czy to jest jakiś hazard, czy to jest jakiś lotto, dosłownie ruletka?
No. To jest ruletka minecraftowa.
Przecież... Ale, ale to tak nie działało zwykle. Zwykle po prostu wypada kilka sadzonek z drzewka i jesteś szczęśliwy. Jakby zazwyczaj chyba, nie?
No.
No, no właśnie, czy z dżunglowym jest inaczej? Weźcie, ludzie, napiszcie w komentarzach, o co chodzi? Co jest w ogóle grane? Czemu te sadzonki są takiej niskiej jakości? Naprawdę składam zażalenie. Oj, zobaczmy, co z tego wypadnie.
Wypadła! O, czyli dwie, dobrze.
Dwie.
Dobrze, czyli mamy, e, kupiłem dwie sadzonki, mam trzy, załóżmy, nie, w sumie naprawdę kupiłem trzy sadzonki, tak od początku. Załóżmy, że to się opłacało. Słuchajcie, zasiejemy trzy drzewa i chcę po prostu mieć cztery sadzonki, żeby zrobić duże drzewo, wiesz o co chodzi? Więc ja tak jeszcze zasieję, poczekam, aż one wyrosną, jest duży random tick speak, o proszę, już wyrosło.
No.
To chyba też jest, ale śmieszne to drzewo dżunglowe, niskie, jak normalne drzewo. I już wypadają sadzonki normalne. Kilka pokoleń drzewek, stary, i klątwa tego kanciarza już zniknęła.
No.
A zauważyłeś?
Dziesięć pokoleń, żeby całkowicie zniknęła.
<laughs> Piękne. Zauważyłeś, że wypadają z drzew również teraz e, nie tylko drewno, ale też patyki?
No.
To jest całkiem też ciekawe. O, patrzcie, patyki wypadły. Elegancko, w sumie śmieszne. I mam już cztery sadzonki, więc czuję się spełniony, można by tak rzec. I teraz zostało zebrać ostatnie, ostatnie drzewo z tych wszystkich mniejszych i zasadzimy gdzieś e, duże drzewo. Stary, co to, żeby zrobić trolla M W C i zasadzić na jego domku drzewo ogromne?
E, no, w sumie to jest niezły troll.
Wypa- bo stary, on ma taką wielką wieżę. Ja już zasadziłem tam bambusy kiedyś, stary, żeby było jeszcze wyżej. E, I chyba nawet one... A nie, on zrobił jeszcze wyżej to wszystko. O mój Boże, dobra, stary. Mam sześć sadzonek. E, niestety nie mam bone meala. Czy one wyrosną same bez bone meala? Czy orientujesz się?
Nie wiem.
Hmm, w sumie też nie wiem, więc na wszelki wypadek zebrałbym troszeczkę bone meala, jeżeli jakiś mam, powinienem mieć.
Ja mam.
Masz? A ile? Jak mogę spytać?
dwanaście.
Okej, ale przy sobie.
Tak.
Dobra, to chodź, stary, do M W K, zobaczymy, stary, jak to będzie wyglądało. Drzewo na samym szczycie domku, to nie tutaj, to nie tutaj. Czemu on ma to zalane wodą? Co jest grane? Stary, to jest super zalane. Ty jesteś w środku?
No bo żeby tutaj szybko, stary, wpływać.
Szybko wpływać, to jest szybkie, stary. Jakby...
No szybciej pływasz przecież niż chodzisz, nie?
A rzeczywiście teraz tak jest, zapomniałem. O mój Boże, stary, rzeczywiście, ty jesteś już na górze, bo ty wpłynąłeś.
No.
Ja zapomniałem totalnie o tym.
No. Ja jestem genialny, stary, po prostu.
Okej, smart, stary, bo ty ogarniasz update nowy. Ja jeszcze nie obczaiłem jeden czternaście.
Ale to było już w poprzednim.
Tak? A, okej, to, to trafiłem.
Tak.
Mało grałem na Franie poprzedniej, przyznaję się bez bicia, dobra? No to chyba wiesz. Wszyscy wiedzą, że mało grałem na Franie. Już na tej Ferajnie, stary, w ciągu ostatniego tygodnia grałem więcej niż w ciągu całej ostatniej Ferajny, chyba, serio.
Myślisz?
Tak, nie przesadzam, naprawdę. Tutaj gram dosyć sporo, a tam kompletnie wow! Ej, ta ferajna tak wygląda fajnie z góry. Każdy domek jest inny, ale pasuje do siebie. Znaczy...
A ja jestem na samej górze, stary.
A, i ty jesteś też samym końcu ferajny. Stary, i ty jakby... Powiedz mi szczerze, ty chcesz mieszkać w tym spa czy coś? Jakby... Co to jest?
Tak.
A to jest jakiś...
Ale będzie metro już, stary, niedługo.
Mhm, a kto buduje metro? Ty? Czy...
No, już na live budowałem dzisiaj.
A masz dużo, masz dużo żelaza? Ej, pokażesz mi metro teraz? Zaraz jeszcze? Na odcinku tym?
Ej, stary!
Co? Czy bo chciałbym bardzo wejść, a nie mogę wejść. Okej. Co? Co jest?
Zobacz, pa patrz na mnie, patrz na mnie w tym momencie. Zobacz.
No.
No i co? Skaczesz wysoko. Czemu skaczesz wysoko? Jak skaczesz wysoko?
No, nie wiem.
Ale... O! Stary! Spadam! O mój Boże, przeżyłem! Wow! Myślałem, że zginę.
Ej, czemu ja skaczę tak wysoko, stary?
No właśnie nie wiem. Ej, masz, masz, yy, masz ziemię? Tylko powiedz. Please, masz?
E, tak.
Okej, dobra, nie ma. A ile ziemi masz?
sześćdziesiąt trzy.
A, dobra, elegancko, bo ja nie mam, właśnie strytowałem. E, stary, ale weź zobacz, stary, czy masz jakiś efekt nałożony, może coś cię zaraziło.
Czemu ja latam? Nie, nie.
Po prostu jest niska grawitacja tam na górze, czy co? Okej,
No, chyba tak.
okay, to ja płynę do góry. A, tak można płynąć szybko.
Im wyżej, tym niższa grawitacja.
Ale tak serio, to jakim cudem? Bo ja, ja tak nie skaczę wysoko na przykład jak ty. Co jest grane?
Serio?
No, no a skaczę tak...
A na sprincie?
Czekaj, zaraz zobaczę. Próbuję wejść na górę tutaj. O.
Ej, czekaj, na ile ja klocków skaczę? A nie, tutaj jest limit. O nie, zrzuciłeś mnie!
Zrzuciłem cię? Stary, ja skaczę.
Tak.
Wydaje mi się, że normalnie. Można napisać w komentarzach ludzie, czy ja skaczę normalnie. I tu jest limit. Aha, tu jest już limit, rzeczywiście. To my tutaj stare drzewa nie posadzimy.
No nie.
To musimy zejść troszeczkę niżej. Może stary na taki poziom. Tak, żeby na środku stary tego czegoś. O, co na, że tutaj było drzewo stare? Myślę, że starczy chyba, nie? Czy może troszeczkę niżej, troszeczkę niżej, troszeczkę niżej chyba.
No.
Czy tak jeszcze zacznijmy troszeczkę niżej? Okej. I zrobimy latające drzewo stare U M W-ki. Okej. O, widzisz mnie stary?
Nie.
O, ja to się buduję. Jakbyś mógł, byku, do mnie przyjść i posadzić tutaj te, ten... A, po prostu ziemię, no nie? Bo ziemia jest potrzebna. A ja tutaj, stary, robię już takie miejsce na to latające drzewko U M W-ki. O, pięknie. O, jakbyś mógł, stary, tu posadzić drzewo, a czy ziemię, a ja sadzę drzewo. Raz, dwa, trzy, cztery. I potrzeba mączki kostnej uga buga. Nie, nie trzeba było chyba, nie? Czy użyłeś?
No nie. Nie.
Wow, ej stary, super śmieszne, że jest latające drzewo na ferajnie, nie?
No.
Dobra, i teraz skończę tego trolla w ten sposób, że po prostu zniszczymy, stary, to kamienne coś, z całą otoczkę. Okej, i po prostu M W K będzie mieć latające drzewo, stary, obok swojej bazy, co będzie super dziwne chyba. Okej. O nie, spadam! Stary, zniszczysz to za mną, resztę?
Jest jezioro. Tak.
Wiem, spadłem na szczęście. Okej. Ja odejdę kawałeczek i zobaczę, jak z daleka wygląda latające drzewo obok domku M W K.
O, spadłem, stary.
Też spadłeś?
Czemu tu schodek był?
Ajajaj.
Prawie się zabiłem przez to.
Stary, ale kozackie jest drzewo, latające drzewo. Nigdy nie widziałem czegoś takiego, stary. W sensie, to nie ma żadnego sensu, no nie?
No.
Czekaj, bo ja chcę zniszczyć to połączenie, że to nie było nic z niczym połączone, że to było czyste, stary ten drzewo. I jakbyś mógł, stary, jeszcze mi na odcinku pokazać metro, byłbym mega happy, bo stary chcę wiedzieć, gdzie ono jest. O, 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 ej, szybko się pływa, rzeczywiście. W kilka sekund można być na samym szczycie. Kozackie, stary.
No.
Ej, dzięki, że mi powiedziałeś o tym, ja nie wiedziałem o tym kompletnie.
No stary.
Wow, pyk, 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 pyk i ja jestem już za wysoko, mi się wydaje, będę musiał jakoś obejść. Okej. A nie, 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 nie jestem wysoko.
Tak robią najlepsi kumple.
Że się wspinają szybko, czy mówią, mówią sobie sekrety takie o update'ach, tak, kozackie.
Sobie mówią o update'ach. Tak, o update'ach, no.
Tak, to są Minecraftowi przyjaciele. Dealer, dealereq Tritsus, kiedyś, kiedyś w zespole, a teraz w Minecrafcie.
Dobra.
Kiedyś prawdziwi przyjaciele, a teraz Minecraftowi.
Teraz Minecraftowi.
<laughs>
Dobrze, dobrze, stary. Minecraftowa przyjaźń jest więcej warta niż prawdziwa, nie martw się. Nie słuchaj tego, co mówią inni.
No, będziemy dłużej w ma- grać w Minecrafta niż się kumplować z innymi.
Tak, okej i wow. Dobra, udało się. Tam jeszcze jest jeden... O, cobblestone. Ja mnie bardzo wkurza, stary. Muszę go zniszczyć. Okej, czy się uda? Nie, nie udało mi się, stary, znowu! Dobra, wiesz co, nieważne. To drzewo wisi jak wisi, nikomu nie wadzi. Myślę, że zrobię to może na live, czy coś poprawię, żeby wisiało całe. Stary, pokaż mi koniecznie ty jeszcze metro, okej? Gdzie jesteś?
Eee,
Um, bo ja chodzę sobie przed domem Wuki, jakby.
obok tego drzewa i próbuję zniszczyć teraz ten cobblestone, który ci został.
O, dobra, to elegancko, elegancko. To stary się cofnę.
Nie jest, ale spadłem, nieważne.
To jest strasznie ciężkie, nie? Jakby troszeczkę inaczej to działa w nowym Minecrafcie, mi się wydaje. Nie wiem, czy od poprzedniej wersji, czy od tej.
Jakoś na liany się trudniej złapać niż dawniej.
No niestety, tak, to prawda, ale zobacz, te liany schodzą, stary, na dół, one będą spływały do dołu chyba.
No.
Kozacko, dobra, jest, prawdopodobnie za godzinę to wszystko zejdzie w sam dół.
Będzie fajne.
Okej, widzę cię, stary, biegnę za tobą, okej? Mm, więc, czy nie biegnę, tylko płynę łódką, więc jakbyś mógł poczekać, bo muszę ci się dogonić, Tritsus Jeżu.
Dobra.
Okej? I e, idę za tobą, a może, stary, pójdę na osiołku za tobą, dobra?
Dobra.
To było chyba fajniejsze.
Mhm.
Poczekaj, to ja wezmę osiołka, żeby hmm, nareszcie skorzystać z tego, że on istnieje w ogóle. Okej, więc osiołek bezimienny, który jest bez smyczy. Nie, jest smycz, dobrze. Myślałem, że się zgubiła. Już się martwiłem, naprawdę. Dobra, mam smycz, mam osiołka, biegnę za tobą, Tritsus, widzę cię gdzieś tam daleko. Nie martw się, byku, dogonię cię, bo mój osiołek bezimienny, bo widzę w komentarzach, jeszcze nie ma imienia, jest super szybki, więc jakby nie martw się.
A to nie jest osiołek Shandiego?
No nie, stary, bo go mu ukradłem.
Ale to on będzie chciał go odzyskać.
Nie, stary, bo on ukradł bardzo dużo zwierząt, więc on nie wie, co jakby mu ktoś ukradł.
Biegniesz za mną?
Ta, nie wiem, czy za tobą. Biegnę w kierunku twojego spa, to dobrze czy źle?
Dobrze.
No okej, bo ja już wiem, jak trafić do twojego spa.
Ale w sensie, wiesz, moje, moja kolejka to dopiero jest w takim bardzo surowym stanie.
A, czy nie przejedziemy się nie za bardzo?
No, moja kolejka nie ma żadnego tora nawet.
Aha, okej, ja, ja stary się podjarałem, bo ja myślałem, że ty zrobiłeś jakąś linię metra już robisz.
Właśnie się zdziwiłem, czemu chcesz zobaczyć dziurę w ziemi.
Aha, dobra, wiesz co, stary, to może jednak skończymy odcinek w tym momencie.
<laughs>
A metro przyjmę kiedy indziej. Może jak będzie jakiś tor, może kilka, Fa fajnie by było chyba. E, no dobra, to dzięki wielkie za obejrzenie tego odcinka do końca. Pamiętaj o live streamach o, o dziewiętnastej, subskrybuj koniecznie ten kanał i kanał Tritsusa również, tam znajdziecie między innymi ferajny, więc myślę, że warto obczaić, jeżeli tego jeszcze nie robisz. E, my słyszymy się już jutro, subskrybuj, do usłyszenia i cześć!